Oberstdorf i dominacja Andreasa Wellingera, jak będzie jutro w Garmisch-Partenkirchen. Przed skoczkami narciarskimi drugi z konkursów 72. turnieju czterech skoczni.
Gest radości i uśmiech po skoku. Tego u Kamila Stocha dawno nie widzieliśmy. Konkurs w Oberstdorfie, choć zakończony w drugiej dziesiątce, był kolejnym małym krokiem do przodu.
Postaram się po prostu dalej kontynuować tą pracę konsekwentnie, powoli. Też sam siebie muszę trzymać w ryzach, ale po prostu robić dalej to, co umiem najlepiej i cieszyć się skokami.
Jutro kwalifikacje w Ga-Pa. Konkurs tradycyjnie w nowy rok. Prowadzenia w turnieju bronić będzie Niemiec Andreas Wellinger.
72. turniej czterech skoczni w toku. Oberstdorf to dominacja Andreasa Wellingera, jak będzie jutro w Garmisch-Partenkirchen. Dziś zawodnicy mogli złapać oddech, a my staramy się łapać polskie pozytywne wątki. Czy coś wpadło? Raport Michała Chmielewskiego i Wiktora Pękali.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy w dniu przerwy w turnieju czterech skoczni. Za chwilę udamy się do Garmisch-Partenkirchen. Na razie jednak jesteśmy w Seefeld w Austrii, tym samym Seefeld, w którym Dawid Kubacki w 2019 roku napisał historię, a z nami ekspert TVP Sport, a przy okazji przedskoczek na turniej czterech skoczni Wiktor Pękala. Dlaczego my się tutaj znaleźliśmy?
Korzystając z dnia przerwy chcieliśmy oddać tutaj kilka skoków. Niestety nie udało nam się to, ponieważ winda się zepsuła. No i nie udało się oddać ani jednego skoku na tym złotym dla Polski obiekcie.
A miałeś dla mnie przygotowaną rolę zresztą na ten dzień.
No tak, Michale, liczyłem na to, że podszkolisz trochę moją technikę, bowiem kiedyś to ja cię szkoliłem, a teraz liczyłem na to, że to ty pokażesz mi, jak skakać na nartach i dasz mi parę cennych wskazówek.
Chciałem powiedzieć, że kupiłem nawet flagę. Ta była najtańsza Korei Południowej na stoisku w Oberstdorfie. No ale dobrze, o Oberstdorfie słówko. Ten konkurs w wykonaniu biało-czerwonych na otwarcie 72. turnieju czterech skoczni wyszedł tak sobie, trzech biało-czerwonych w drugiej serii. Później oni zostali w Oberstdorfie, trochę relaksu, dopiero wieczorem mają dojechać do Garmisch i już przygotowywać się do drugiego przystanku tej imprezy. A jak podsumowywał ten konkurs Thomas Thurnbichler, posłuchajmy.
I saw some really promising jumps in the second round, especially from Kamil.
Widziałem kilka naprawdę obiecujących skoków w drugiej serii, szczególnie w wykonaniu Kamila Stocha.
He believed in the process and he showed 133 meters with a nice telemark, and I saw the fist again.
On uwierzył w proces treningowy i skoczył 133 metry z ładnym telemarkiem, a ja znowu zobaczyłem u niego pięść, gest radości.
And these moments, they can be the driver or create this drive for the team.
Takie momenty mogą być motorem napędowym dla całej drużyny.
And we go now to Garmisch, and in Garmisch we will do the analysis and try to, as I said, catch this drive, these good emotions from the second jump of today, and bring it on the hill, what the Polish jumpers really like, where they had a lot of success already.
Teraz jedziemy do Garmisch. Tam zrobimy analizę i spróbujemy złapać ten rozpęd, utrwalić te dobre emocje z drugiego skoku w Oberstdorfie i znów je wydobyć. Teraz skocznia, którą nasi bardzo lubią i na której odnosili już wiele sukcesów. Lecimy dalej.
And Keep on going.
Na razie w naszej drużynie trudno o optymizm, ale takie światełko w tunelu się pojawiło. To też było widać po naszych skoczkach. Wiktor, jak to z twojej perspektywy z góry wyglądało? Czy wy w ogóle macie kontakt z kadrowiczami, gdy czekacie na swój skok?
No tak, rozmawiamy. Znaczy ja nigdy rozmowy sam nie podejmuję, zazwyczaj czekam, aż ktoś zacznie po prostu rozmawiać, bo...
Skromny.
No nie, bo po prostu staram się nie dekoncentrować, bo niektórzy chcą się bardziej skoncentrować. No ale to już te ostatnie momenty przed skokiem, za kontrolą już absolutnie nie rozmawiamy, ale na pewno no, oczywiście wiedzą nasi zawodnicy, w jakiej sytuacji się znajdują, ale przy tym naprawdę podziwiam pewien spokój i zrozumienie tej sytuacji i to, że oni po prostu patrzą na to, jak poprawić swoje błędy i jak zrobić tak, żeby wyjść z tej trudnej sytuacji.
Jak wychodzić z trudnej sytuacji, kiedy zmieniają się skocznie po 6 skokach maksymalnie, jeżeli awansujesz do drugiej serii?
No właśnie, jest to kolosalnie trudna sytuacja. W ogóle no też zmiana obiektu jest trudna na taki Oberstdorf. Poznałem go i nie zaprzyjaźniłem się z nim, bo jest, powiedziałbym, bardziej tego starszego profilu, gdzie to wypłaszczenie do progu jest dość gwałtowne, bym powiedział. Na przykład ostatnio w Engelbergu było to bardzo płaskie. No i przez to też mogą się rodzić problemy w pozycji dojazdowej i takie przestawianie się, zwłaszcza podczas zawodów, jest na pewno kolosalnie trudne, aczkolwiek możliwe.
Mamy nadzieję, że to przestawianie biało-czerwonym wyjdzie dobrze, a nie powiedzieliśmy jeszcze Państwu, dlaczego stoimy tutaj w strojach roboczych, a nie sportowych. Otóż gdy przyjechaliśmy do Seefeld, zepsuł się wyciąg, oby jutro w Garmisch-Partenkirchen wszystko było w porządku. Do zobaczenia, do usłyszenia.